Drogi bracie, droga siostro w Chrystusie, gdy patrzę na obraz Matki Bożej Częstochowskiej, widzę coś więcej niż tylko starożytną ikonę. Widzę Matkę, która przez wieki szeptała do serc Polaków słowa pociechy, nadziei i miłości. To nie jest zwykła opowieść o obrazie religijnym, to historia żywego spotkania między niebem a ziemią, między Matką Bożą a narodem, który powierzył jej swoje losy. Kiedy świętego Łukasz malował ten obraz na desce ze stołu, przy którym jadała święta rodzina, czy mógł przewidzieć, że jego dzieło stanie się sercem duchowej Polski? Czy mógł wiedzieć, że przez stulecia miliony ludzi będzie klękać przed tym obrazem, szukając uzdrowienia, pociechy i kierunku w życiu? Tradycja mówi nam, że ten obraz był świadkiem najważniejszych momentów w życiu Jezusa. W tym stole łamał on chleb ze swoją matką i świętego Józefem. To sprawia, że każdy raz, gdy patrzymy na Czarną Madonnę, dotykamy czegoś świętego, czegoś, co było częścią codziennego życia naszego Zbawiciela. Ale prawdziwa historia tego obrazu zaczyna się dopiero wtedy, gdy dotarł do Polski. To było w czternastym wieku, gdy książę Władysław Opolczyk przywiózł go z Rusi Halicko-Wołyńskiej. Legenda mówi, że podczas podróży konie zatrzymały się w Częstochowie i nie chciały ruszyć dalej. To był znak. Matka Boża wybrała to miejsce na swój dom. I tak powstało Jasna Góra, miejsce, które stało się duchowym sercem Polski. Przez wieki Polacy przychodzili do Częstochowy ze swoimi radościami i smutkami, z nadziejami i lękami. Matka Boża słuchała każdej modlitwy, każdego westchnienia serca. Ona była tam, gdy naród cierpiał pod jarzmem zaborów, gdy młodzi mężczyźni szli na wojnę, gdy matki modliły się o powrót swoich synów. Była tam podczas powstań, wojen, komunistycznej opresji. Zawsze była tam, cierpliwie czekając, gotowa objąć każde zranione serce. Co sprawia, że ten obraz jest tak wyjątkowy? To nie tylko jego starożytne pochodzenie czy artystyczna wartość, to fakt, że przez stulecia był świadkiem niezliczonych cudów. Ludzie przychodzili chorzy i odchodzili uzdrowieni, przychodzili ze złamanymi sercami i znajdowali pokój. Przychodzili zagubieni i odkrywali swoje powołanie. Każda blizna na obrazie, te tajemnicze rany na twarzy Matki Bożej, przypomina nam o cierpieniu, ale także o nadziei, która nigdy nie gaśnie. Pamiętam historię jednej kobiety, która przyszła do Częstochowy w najciemniejszym momencie swojego życia. Straciła dziecko. Małżeństwo się rozpadało, a ona sama była na skraju załamania nerwowego.
Gdy klęknęła przed obrazem Czarnej Madonny, poczuła coś, czego nie umiała opisać słowami. To nie był głos, ale jakby szept prosto do serca. Jestem z tobą, zawsze byłam i zawsze będę. Ta kobieta wyszła z bazyliki odmieniona. Nie dlatego, że jej problemy magicznie zniknęły, ale dlatego, że wiedziała już, że nie jest sama. To właśnie oznacza, ona przemawia do Polaków. Matka Boża nie przemawia przez spektakularne objawienia czy głośne cuda, choć i takie się zdarzają. Ona przemawia przez ciszę modlitwy, przez łzy, które płyną podczas klęczenia przed jej obrazem, przez pokój, który wypełnia serce, gdy powierzamy jej nasze troski. Przemawia przez historię tysięcy ludzi, którzy znaleźli w niej matkę, pocieszycielkę, przewodniczkę. Historia Matki Bożej Częstochowskiej to także historia polskiej tożsamości narodowej. Nie można zrozumieć Polski bez zrozumienia roli, jaką odegrała Czarna Madonna w kształtowaniu ducha tego narodu. Gdy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku Szwedzi oblegali Jasną Górę, obrona klasztoru stała się symbolem oporu całego narodu. Przeor Augustyn Kordecki i garstka obrońców nie bronili tylko murów, bronili duszy Polski. Tamta obrona trwała czterdzieści dni i była cudem w każdym tego słowa znaczeniu. Szwedzka armia, która dotąd nie znała porażki, stanęła bezradna przed murami klasztoru. Żołnierze opowiadali później o tajemniczej damie w błękitnym płaszczu, która chodziła po murach i odwracała ich kule. Król Jan Kazimierz pod wrażeniem tego cudu złożył ślubowania lwowskie, proklamując Matkę Bożą Królową Polski. To nie była tylko ceremonia religijna, to był akt narodzin duchowej Polski, Polski, która powierza swoje losy Matce Bożej. Przez kolejne stulecia, za każdym razem, gdy Polska znajdowała się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, Polacy zwracali swoje oczy ku Częstochowie. Podczas rozbiorów, gdy Polska zniknęła z map Europy, Jasna Góra pozostała miejscem, gdzie biło serce narodu. Powstańcy przed wyruszeniem do walki przychodzili tutaj po błogosławieństwo. Matki modliły się o powrót synów. Młodzi ludzie szukali siły do walki o niepodległość. Ale Matka Boża przemawia do Polaków nie tylko w momentach wielkiej historii. Ona przemawia w codzienności, w zwykłych ludzkich dramatach i radościach. Przemawia do młodej matki, która nie wie, jak wykarmić swoje dzieci. Do ojca, który stracił pracę i nie wie, jak utrzymać rodzinę. Do nastolatka, który szuka sensu życia w świecie pełnym pokus i fałszywych obietnic. Pamiętam opowieść o młodym mężczyźnie, który przyszedł do Częstochowy w latach osiemdziesiątych podczas stanu wojennego. Był członkiem Solidarności i ukrywał się przed milicją.
Gdy klęknął przed obrazem Matki Bożej, nie prosił o bezpieczeństwo czy o łatwe życie. Prosił o siłę, żeby pozostać wiernym swoim ideałom, żeby nie stracić nadziei, żeby pamiętać, że walczy o coś więcej niż tylko polityczną zmianę. Walczy o godność człowieka. Matka Boża dała mu tę siłę. Przetrwał najtrudniejsze lata i doczekał wolności. To właśnie jest siłą Częstochowy. Nie obiecuje łatwego życia, ale daje siłę do znoszenia trudności. Nie gwarantuje, że wszystkie nasze problemy znikną, ale zapewnia, że nie będziemy musieli zmagać się z nimi sami. Matka Boża przemawia do każdego z nas w sposób, którego potrzebujemy. Do jednych przemawia przez ciszę, do innych przez łzy, do jeszcze innych przez radość, która wypełnia serce podczas pielgrzymki. Czy wiesz, że każdego roku miliony ludzi przychodzi do Częstochowy? Przychodzą pieszo z całej Polski, niosąc swoje krzyże, ale także swoje nadzieje. Każda pielgrzymka to osobna historia, osobne spotkanie z Matką Bożą. Niektórzy przychodzą, żeby podziękować za otrzymane łaski, inni szukają uzdrowienia, jeszcze inni po prostu chcą być blisko tej, która kocha ich bezwarunkowo. Jeśli ta historia dotyka twojego serca, jeśli czujesz, że Matka Boża przemawia także do ciebie, zostań z nami na dłużej. Kliknij przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o tym, jak Bóg działa w naszym życiu. A teraz powiedz mi w komentarzach, czy miałeś kiedyś moment, gdy poczułeś, że Matka Boża jest blisko ciebie? Może to było podczas modlitwy, może w trudnej sytuacji życiowej? Podziel się swoją historią. Czasem jedno słowo może zmienić czyjeś życie. Gdy patrzymy na współczesną Polskę, możemy się zastanawiać, czy Matka Boża nadal przemawia do Polaków? Czy w świecie smartfonów, internetu i szybkiego życia jest jeszcze miejsce na tę starożytną więź? Odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, przemawia, może nawet głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo im bardziej świat staje się skomplikowany, tym bardziej potrzebujemy prostoty matczynej miłości. Współczesne pielgrzymki do Częstochowy to niezwykłe zjawisko. Młodzi ludzie, którzy na co dzień żyją w wirtualnym świecie, nagle odkładają telefony i idą pieszo setki kilometrów, żeby spotkać się z Matką Bożą. Dlaczego? Bo w głębi serca wiedzą, że technologia nie może zastąpić prawdziwej miłości, prawdziwego spotkania, prawdziwej nadziei. Matka Boża oferuje im to, czego nie znajdą nigdzie indziej, bezwarunkową akceptację i miłość. Pamiętam historię młodej dziewczyny, która była uzależniona od narkotyków. Jej rodzice stracili już nadzieję, lekarze mówili, że to już koniec. Ale babcia tej dziewczyny nie przestała się modlić. Każdego dnia odmawiała różaniec przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej, który wisiał w jej pokoju.
Pewnego dnia wnuczka przyszła do niej w strasznym stanie. Była na dnie, gotowa popełnić samobójstwo. Babcia wzięła ją za rękę i powiedziała: chodź, pojedziemy do Częstochowy. Nie było to łatwe. Dziewczyna krzyczała, protestowała, ale babcia była nieugięta. Gdy dotarły do bazyliki, dziewczyna była wściekła i niechętna. Ale gdy babcia klęknęła przed obrazem i zaczęła płakać, modląc się o wnuczkę, coś się zmieniło. Dziewczyna poczuła coś, czego nie czuła od lat. Miłość. Nie romantyczną miłość, nie miłość uzależnioną od jej zachowania, ale czystą, matczyną miłość. Matka Boża patrzyła na nią z obrazu i jakby mówiła: widzę cię taką, jaka jesteś i kocham cię. To był początek jej uzdrowienia. Dziś jest matką dwójki dzieci i pomaga innym uzależnionym. To jest moc Częstochowy. Nie w magicznych formułkach czy łatwych rozwiązaniach, ale w spotkaniu z miłością, która przemienia. Matka Boża nie osądza, nie potępia, nie wymaga od nas, żebyśmy najpierw stali się doskonali. Ona kocha nas takimi, jakimi jesteśmy, ale kocha nas zbyt bardzo, żeby pozwolić nam pozostać takimi, jakimi jesteśmy. Współczesne cuda w tysiąc dziewięćset Częstochowie to często cuda wewnętrznej przemiany. Ludzie przychodzą złamani, zgorzkniali, pełni gniewu i odchodzą z pokojem w sercu. Przychodzą zagubieni i znajdują swoje powołanie. Przychodzą samotni i odkrywają, że nigdy nie byli sami. To są cuda, których nie da się zmierzyć, ale które zmieniają życie bardziej niż jakiekolwiek fizyczne uzdrowienie. Matka Boża przemawia do współczesnych Polaków także przez kryzysy. Gdy pandemia zatrzymała świat, gdy ludzie zostali zamknięci w domach, gdy strach i niepewność wypełniły serca, wielu zwróciło się ku Częstochowie. Nie mogli przyjść fizycznie, ale modlili się przed obrazami w swoich domach, łączyli się duchowo z Jasną Górą. Matka Boża była z nimi w ich lęku, w ich samotności, w ich trosce o bliskich. Przemawia także przez młode pokolenie, które odkrywa na nowo piękno wiary. Młodzi ludzie, którzy wydawaliby się całkowicie zsekularyzowani, nagle odkrywają, że potrzebują czegoś więcej niż tylko materialnego sukcesu. Przychodzą do Częstochowy szukając sensu, szukając prawdy, szukając miłości, która nie zawiedzie. I znajdują to wszystko w oczach Matki Bożej, która patrzy na nich z obrazu z taką samą miłością, z jaką patrzyła na swoich rodaków przez stulecia. Czy to nie jest cudowne, że w dwudziestym pierwszym wieku, w epoce sztucznej inteligencji i kosmicznych podróży, serce człowieka nadal tęskni za tym samym, za miłością, za nadzieją, za sensem?
I że Matka Boża, która przed wiekami wybrała Częstochowę na swój dom, nadal tam czeka, gotowa objąć każde serce, które do niej przyjdzie? Gdy zastanawiamy się nad przyszłością tej niezwykłej więzi między Matką Bożą a polskim narodem, możemy być pewni jednego: ta miłość nie przeminie. Może zmieniać się jej forma, może ewoluować sposób, w jaki się wyraża, ale sama istota tej relacji pozostanie niezmieniona. Bo to nie jest związek oparty na tradycji czy przyzwyczajeniu, to związek oparty na miłości, a prawdziwa miłość jest wieczna. Przyszłe pokolenia Polaków będą potrzebować Matki Bożej tak samo, jak potrzebowały jej poprzednie pokolenia. Może będą mieć inne problemy, inne wyzwania, inne lęki, ale podstawowe ludzkie potrzeby pozostaną te same. Potrzeba miłości, akceptacji, nadziei, sensu życia. I Matka Boża będzie tam, na Jasnej Górze, czekając na każdego, kto przyjdzie do niej ze swoim sercem. Widzę to już dziś w oczach młodych pielgrzymów, którzy przychodzą do Częstochowy. Jest w nich ta sama tęsknota, która była w oczach ich dziadków i pradziadków. Jest ta sama potrzeba spotkania z czymś większym niż oni sami. Jest ta sama nadzieja, że życie ma sens, że nie jesteśmy sami, że ktoś nas kocha bezwarunkowo. Matka Boża przemawia do każdego pokolenia w języku, który to pokolenie rozumie. Do średniowiecznych rycerzy przemawiała przez cuda na polu bitwy. Do powstańców przez siłę do walki o wolność. Do ludzi żyjących pod komunizmem przez nadzieję na lepsze jutro. Do współczesnych ludzi przemawia przez pokój w sercu, przez uzdrowienie relacji, przez odkrycie prawdziwego sensu życia. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która sprawia, że ta historia jest wyjątkowa. Matka Boża nie tylko przemawia do Polaków, ona przemawia przez Polaków do całego świata. Polska, która powierzyła swoje losy Matce Bożej, stała się narzędziem w jej rękach. Przez polskich misjonarzy, przez polskich świętych, przez polską kulturę i sztukę, przesłanie Częstochowy dociera do najdalszych zakątków świata. Świętego Jan Paweł drugi, ten wielki syn polskiej ziemi, niósł w swoim sercu miłość do Matki Bożej Częstochowskiej na wszystkie kontynenty. Jego słynne Totus Tuus, cały Twój, to echo tej samej postawy, którą przez wieki mieli Polacy wobec Czarnej Madonny. I przez niego miliony ludzi na całym świecie poznało piękno tej więzi z Matką Bożą. Dziś, gdy świat wydaje się coraz bardziej podzielony, gdy ludzie tracą nadzieję, gdy wzrasta przemoc i nienawiść, przesłanie Częstochowy jest potrzebne bardziej niż kiedykolwiek.
To przesłanie mówi, że miłość jest silniejsza niż nienawiść, że nadzieja jest silniejsza niż rozpacz, że dobro zawsze zwycięża zło, choć czasem musimy długo czekać na to zwycięstwo. Każdy z nas może stać się nośnikiem tego przesłania. Nie musimy być świętymi ani bohaterami. Wystarczy, że otworzymy swoje serce na miłość Matki Bożej i pozwolimy, żeby ta miłość przepływała przez nas do innych. Wystarczy, że w naszym codziennym życiu będziemy świadkami tej nadziei, którą daje nam Częstochowa. Gdy patrzę na obraz Matki Bożej Częstochowskiej, widzę nie tylko starożytną ikonę, ale żywą obecność tej, która kocha nas wszystkich jak matka. Widzę tę, która przez wieki szeptała do serc Polaków słowa pociechy i nadziei. Widzę tę, która nadal przemawia do każdego z nas, jeśli tylko potrafimy słuchać sercem. Ta historia nie kończy się dziś. Ona trwa dalej, w każdym sercu, które otwiera się na miłość Matki Bożej. Trwa w każdej modlitwie, w każdej łzie, w każdym uśmiechu, który rodzi się z nadziei. Trwa w tobie, który słuchasz tych słów, i w każdym, kto pozwoli, żeby Matka Boża przemówiła także do jego serca. Drogi przyjacielu, jeśli ta opowieść dotknęła twojego serca, jeśli poczułeś, że Matka Boża przemawia także do ciebie, zostań z naszą wspólnotą. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii o tym, jak Bóg działa w naszym życiu. Ale przede wszystkim podziel się z nami swoją historią. Opowiedz nam w komentarzach, jak Matka Boża przemówiła do twojego serca. Może twoja historia będzie dla kogoś źródłem nadziei i siły. Razem tworzymy wspólnotę ludzi, którzy wierzą, że miłość jest silniejsza niż wszystko inne. Razem świadczymy o tym, że Matka Boża nadal przemawia do serc wszystkich, którzy chcą jej słuchać. Co najbardziej poruszyło cię w tej historii? Czego nauczyłeś się o Matce Bożej Częstochowskiej? Czekamy na twoje słowa, bo każde z nich może stać się błogosławieństwem dla kogoś innego.